Dobra widzowie, dzisiaj będziemy robić trening, ale dla dobrych, takich zaawansowanych. Dobrze, no to na pewno musimy mieć plecak. Tutaj mamy taki plecak, tutaj są odważniki. Razem waży ten plecak 3,5 kg, ale najpierw zróbmy pajacyki. 15 sekund pajacyków i będziemy po tych pajacykach robić 15 sekund lekkiego biegu. No to zaczynamy. Start! 15 sekund pajacyków. Dobra, jeszcze 5. Dobra, lekki bieg w miejscu między odpoczynkami. Taki leciutki. I teraz dobra, lecimy teraz na dół. Dobra. Szybko, szybko. To jest interwałowy taki. I lecimy 25 sekund. Taki ciężki trening. Jeśli ktoś jest słabszy, może 15 sekund. Jeszcze 5 sekund. Dobra. Teraz taki trochę ruchu. I lecimy teraz na nogi. Znaczy na ramiona. Też. Dobra. Jeszcze jakieś 5 sekund. Dobra, teraz lecimy znowu deskę. I powtarzam ten trening dwa razy. Ja nie będę tego robić, bo nie chcę zawalić sobie pamięci RAMu w telefonie, to więc ja zrobię tylko jeden raz. No. Dobra. Jeszcze tylko raz na ramionach. Jeszcze 10 sekund. Dobra. O, jest. Dobra. Dobra. Teraz ciężkie ćwiczenie, bo będziemy robić krokodylki. Tak, pokażę wam pokrótce, jak to się robi. Jakby ktoś nie wiedział, tak? I tak, tak i tak. I to tak 10 razy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, dobra. Chwila odpoczynku. Dobra. Teraz lecimy. 5. Raz. Skok. 2. Skok. 3. O. Może tak. 4. 5. Pompki na kolanach. Pompki na kolanach. Dobra. Dobra. Między seriami oczywiście jakieś 3-4 minuty odpoczynku. Takich treningów. Dobra. 5 pompek. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra. Ile pompek? I 5 pompek normalnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. O, ja zrobiłam 6. Dobra, rozciąganie. To będzie takie, już nie będzie ciężkie. Robimy tak. Nogi szeroko i schylamy się. I kilka razy wyprost i kilka razy w tą stronę. Dobra. Jeszcze raz to powtórzmy. Ale będzie trening. Dobra, i teraz ustawiamy nogi na poziomie barków albo trochę szerzej i schylamy się na wyprostowanych nogach jak najbardziej. Jak trzymamy kilka sekund i wyprost. Jeszcze raz. Dobra. Dobra widzowie. Koniec treningu. No to co? Pa, pa!